Hejka! Dzisiaj będę nagrywać, jak traduję, uwaga, uwaga, Pizza, czyli najgorsze trady świata. Ale jednak może dostanę coś fajnego za to i być może nawet zwierzątko. Zobaczymy, więc idziemy. Dobra. Pojadę może sobie na tym. Koła? Co tu robią koła? Dobra, wjadę. Piu, piu. To chyba nic nie dało. O nie, nie mogę się zatrzymać! Oh my gosh! Ej, nie mogę skręcać! Jezus, co tu się stało? Ej, dobra, dobra, zobaczę. Uuu. Moja koleżanka wchodzi do gry, super. A ja tutaj nagrywam nowy filmik na YouTube'a. Bum, bum. Okej. O, dzięki. Zapłaciłaś mi za lemoniadę. Dobra. Moje pizza unciakul. Dobra, połamę język zaraz. Dobra. W takim razie zaczniemy trade. O nie, nie mam szans. No ale dobra, spróbuję. Dobra. To w takim razie jeszcze raz. Ej, to ta sama osoba. Co to jest? A no tak. Ice Cream Truck. A kto to jest w nim? Aha, okej. <laughs> O matko, to było dziwne. Tak biegnie i się pojawia i wpada. To było fajne. To może wyjmę sobie... Hem, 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 hem. Hem, hem. Pretend Bee. Może ją trochę wypełnię. Może zrobię full grown, chociaż na dzisiejszym odcinku raczej to się nie uda. Okej. Dzisiaj było troszkę źle, bo nagrałam jeden filmik, ale nie było dźwięku i niestety dałam wtedy komuś za darmo pizza uncyle i teraz mam mniej. I jeden trade także zaakceptowałam za ten pizza uncicle, więc mam już trochę mniej, ale nadal można się tradować, tylko że akurat nikt nie chce.
Wolf. Wolf, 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 wolf. O matko boska. Ludzie, co to ma być? Tutaj nikt nie chce się ze mną tradować. <gasps> Oh my gosh! This is your... Znaczy... Nie. Nie mówi się this is your. Mówi się this is neon pink skateboard. O nie. Czemu, czemu? No tak. Kto by to zaakceptował? No chyba, że za cztery. Dobra, już nie. Raz. No nie. Nie mam szans u takich osób. Ile? Bandicoot? Okej. No może trochę mi się nie opłaca, ale w końcu chciałabym mieć zwierzątko, więc... Jej! Tak, tak, tak. Dobrze, jest, okej. Dobra, dostałam Bandicota, to może go wyciągnę sobie tutaj. Mam Bandicota. Bandicoot. Super. Okej, to następny trade. Mam następny trade. Trade, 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 trade. Please trade. O nie. I to znaczy, że ja... Nie, nie. Już, nieważne. To było złe. O nie, nie, nie mam szans. Dobra, muszę to wywalczyć. B, B, B? B, B? Nie, nie wiem. Okej. Ej, gdzie mój Bandicoot? A no tak, usunęłam go. Ale ze mnie gapa. Okej. A, miałam walczyć. Ej, myślicie, że to by się opłacało? <laughs> To byłoby dwa full grown. Ojej. Dobra. O! Crow. I to taki biały? Czy to nie jest legendarne? To jest legendarne. Oczywiście, że jest legendarne. Oh my gosh.
Moje 129 zwierząt mówi, oh my gosh! Chwila. To jest Flyride Neon. Z krzesła bym spadła normalnie. Jak ktoś to zaakceptuje. No właśnie. Dobra, teraz już normalnie tak jak miałam. Pizza Unsickle. Akceptuję i od razu stawiam Pizza Unsickle. Ja mam szans. Czy... Aha, dobra. Ci wszyscy ludzie mają takie dobre zwierzęta. O Jezu. A ja dzisiaj nie powalczę o nie tak dobrze. Lecz moje Pizza Unsickle, ono także wywalcza niektóre zwierzątka. Tak na przykład to jednego bandikota, ale... Okej. Bo się rozgadałam. Zobaczmy. O nie. Tego już zabiorę. Ja nie wiem. Jaki człowiek posiadałby wszystkie zwierzęta Flyride Neon? Nie wiem. Może jakiś tam. Na pewno jakiś jest. Lub nie. Nie wiem. Tego jeszcze nikt nie wie. Chyba nikt. Dobra. Zobaczmy, muszę coś dać mojemu zwierzętu. Bandikotkowi, jakby to powiedzieć łatwo. Jedzonko. Kanapka. Mówią, że jest legendarna, ale nie. Ona jest kanapka. Czy da się zrobić neonowe rzeczy? Tego jeszcze nie wiem i chyba nie. Właściwie sprawdzałam i się nie da ich położyć, więc nie. Arbuzik. Arbuzik, moja jeszcze nieznana koleżanka, ale jest w moich ręcach. O Jezus, co ja wstawiłam? Ach, miałam wstawić. Dobra, już trudno. Czy ja wyglądam dobrze? Nie, nie. No dobra, dobrze wyglądam. Ale nie wiem, co jest lepsze. Czy moje ubranie, czy nazwa? Mogłam się tu nazwać zresztą kot graficia. Albo kot. Nie, to jest w końcu panda. Jestem pandą. Unicornem, bo ma róg. Więc jednak tak zostanie.
Czy ja mogę sobie jeszcze to jakoś ładniej zmienić? Ale to za chwilę. Najpierw... Co? Czemu ci ludzie nie mają zwykłych zwierząt? Nikt nie ma zwykłych zwierząt? Wszyscy fly right? U, to nie mam szans dzisiaj. No naprawdę. Dobra, zostały mi 4. Jak mówiłam, pizza to mogę też dać inne. No to może spróbuję na innym. Może coś się uda. Oh my gosh, to jest super. Nie, odliczanie. I have to Roblox. Okej. Ale akurat peta ci nie dam. Sorry. Dam ci Big Head Potion. Okej. Goodbye. O ja! Ej, skąd to się tu wzięło, że nagle jest neonowe? Przecież było normalne. Co ona poszła zrobić? Oh my. A to nie jest spam? O Jezus, to jest naprawdę to? To jest ten crow. O matko. O, ja nie wiem, kto to ma. To znaczy ona ma. A ja nigdy tego chyba nie będę miała. To jest chyba już niedostępne. No, nie jest dostępne. Don't see you. Ojej. Dobra, gdzie moje rzecz? Dobra. Czy ja mam? Nie, nie mam. O, nie mam żadnego legendarnego zwierzaka. To jest niesprawiedliwe. Miałam raz King Bee, miałam raz Unicorna, miałam raz kangura, miałam raz turtla, miałam raz gryfina, turtela i miałam raz dragona. Czy miałam coś jeszcze? Nie, nic więcej nie. Moje marzenie to, uwaga, uwaga, Shadow Dragon. No i Bad Dragon też. W ogóle lubię dragony. Dobra. Niech mój bandicoot pójdzie spać. Ej, opłacalny trade! Aż chrypy dostałem. Taki. Ej.
Oh my gosh. O matka. Ona ma dwie. Oh yeah! O Jezus, cztery już ma. Dobra, były cztery legendarne. A ja mam zero. Na jakimś odcinku na pewno kupię Honeję. I w końcu, w końcu, w końcu być może będę miała pierwszego, no nie pierwszego, właściwie to już duże, no dużo miałam, ale już nie mam, czyli jednak pierwszego legendarnego zwierzaka. Być może, nie wiem. Może będzie King Bee, a może Queen. Chciałabym Queen. Tak samo jak i Golden Pingwina. Flower Wagon? Uuu, chciałabym. Zresztą nie będę was okłamywać i nic w tajemnicy utrzymywać. Chciałabym wszystko w Adopt. Więc nie to, że powiem, że to chcę, to chcę, to chcę, tylko chcę wszystko. <laughs> Okej. Czy tylko mój jeden friend gra? Chyba tak. Teleportujmy się. YouTuber? Trochę źle napisane, ale okej. Ja też jestem youtuberką. Chociaż jeszcze niesławną. Time right hand. No, dziewczyno, yeah boy. Yeah boys. Co to? Tutaj jest w ogóle coś zrobione, bo ja nie wiem, nie miałam tego domu nigdy. Krzywo, Jezus, nie. A, no tak. Hop, hop, hop. Dobra, to idę. A basen jaki? Okej. Tym razem już naprawdę. Napiszmy tak. Bye. Aj, ej, puść mnie. Może napiszę tak. Właśnie, z jakiego pochodzi kraju? Mogę napisać what are you from. O Jezus, nie piszę. What are you from? Hello? Czy ty mnie słyszysz i widzisz? Nie, no słyszysz to mnie na pewno nie słyszysz, ale czy mnie widzisz? Grek? Grek? Oh my gosh, Grek. Okej. Jeśli nie kłamiesz, to okej.
Ok. Grek. Okej. Już nic nie mówię. <laughs> Nie wiem. Na pewno grecki nie pasuje do mnie. Jeśli o to jej chodziło. Okej. To pójdźmy do mojego domu. Chyba dzisiaj już nie zrobię żadnego fajnego trade'u na Pizza Cycle. <laughs> Okej. Wypełnię jego 4 potrzeby. Dobra. Najpierw pianino. Nie, najpierw jedzenie. Dobra. Może po kolei od domu. Czyli najpierw będzie musiał się umyć. Myj się, myj, myj, myj. Dobra, Bandicoot, myj się, myj. Newborn. No, no! Nie, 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 tak nie może być. Tak nie może być. Czemu jesteś newborn? Chodź. Newborn nie istnieje. Nie wiem, co ja powiedziałam. Czasami sobie tak mówię zmyślone słowa jakieś. Dziwaczność. Nie wejdę po drabinie. Muszę skoczyć. Okej, pianino. Czy mu się dwa razy chciało to samo? Chyba nie. Dobra. Mam nadzieję. A teraz plac zabaw wypełniam. Worek. Uuu, la, la. Hehe. Moje dźwięki wydają się jeszcze lepsze od tego samego grania na pianinie. Okej. Jest! Junior! Junior, junior, junior. Teraz się napijesz. Teraz będziesz spać. <laughs> Matko. Tak śpi sobie słodko, te oczka tak mrugają. I właśnie one powinny być zamknięte. Nieważne. Dobra. W takim razie jeszcze musi coś zjeść. Jedz, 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 jedz. Czy ja w kościele jestem? O ja, zobaczcie! Tutaj mamy już 1001 buksów! Okej, więc jeśli Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrybujcie. No to do zobaczenia, to pa!